Prawdziwie rozkwitam tylko podczas występu.
4 lipca gracze doznali szoku, a wszystko przez program, który gwarantuje nam odblokowanie wszystkich skinów, które widzimy tylko my. I podobno program był w 100% legalny, ale Riot Games zmienił zdanie i wszyscy jego użytkownicy mogą zostać zbanowani. Ja jestem InfoMode. Dzień dobry i zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, to chciałbym wam coś powiedzieć. Kilka dni temu pod moje drzwi dotarło piękne oraz w pełni spersonalizowane gamingowe biurko, którego recenzja niebawem pojawi się na moim kanale. Już teraz mogę powiedzieć, że to biurko jest no bogiem wśród biurek, więc jeśli nie lubisz czekać, to już teraz zapraszam cię do opisu, ponieważ pierwszy link z góry automatycznie przekieruje cię do sklepu, z którego mam biurko. A teraz przejdźmy już do meritum. Generalnie cała sytuacja jest bardzo kuriozalna. Jakbym miał to streścić w jednym zdaniu, to wyglądałoby to mniej więcej tak. Ktoś kiedyś powiedział coś, po czym ktoś inny powiedział inaczej i ktoś teraz nie wie, o co chodzi. Dlatego myślę, że ten materiał jest potrzebny i wyjaśni wam wszystkie niezrozumiałe rzeczy. Więc tak, zacznijmy od początku. W 2015 roku powstał program o nazwie LOL SKIN. Sam program z miesiąca na miesiąc, z roku na rok był bieżąco aktualizowany i do 2019 roku zyskał naprawdę dużą popularność. Zresztą nie tylko w Polsce, bo na całym świecie. I w sumie nie ma co się dziwić, ponieważ LOL SKIN był, a w zasadzie dalej jest, bardzo łatwy w obsłudze i dobrze robił to, co powinien robić. No właśnie, a co konkretnie robił? Mówiąc najprościej, bezpłatnie oferował nam wszystkie możliwe skórki. Haczyk polegał na tym, że te skiny widziała tylko ta osoba, która włączyła sobie program. I myślę, że to właśnie w tym miejscu jest clue całego zamieszania. Bo z jednej strony użytkownik nic na tym nie zyskiwał w sensie finansowym, nie wzbogacał się, bo jedyne co otrzymywał w zamian to frajdę, że może zagrać postacią jaką lubi i to w dodatku z jakimś ciekawym skinem, na którego szkoda mu wydawać pieniędzy, no lub po prostu go nie stać. Z drugiej strony użytkownik takiego programu raczej nigdy nie zdecyduje się kupić normalnego skina z normalnego sklepu League of Legends za normalne pieniądze, bo po co ma wydawać pieniądze na coś, co może mieć za darmo? I jest to strasznie patowa sytuacja, bo użytkownik w zasadzie nie robi nic złego, ale jednocześnie Riot Games na tym traci. Więc właśnie, co można z tym zrobić? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy na oficjalnej stronie programu. Mianowicie jest tam wstawiony screen z oficjalnego forum League of Legends, gdzie jeden z użytkowników na pytanie innego użytkownika o tym, jaka jest polityka Riot Games na używanie niestandardowych skórek, wkleił cytat, gdzie jeden z pracowników przedstawia ich oficjalne stanowisko. Screen jest na tyle dobrze zrobiony, że widać także adres strony, więc pierwsze co zrobiłem, to sprawdziłem, czy ten adres faktycznie jest legitny i czy ta odpowiedź nie jest wynikiem na przykład pracy Photoshopa. Ku mojemu zdziwieniu faktycznie taka informacja miała miejsce i pozwólcie, że szczegółowo powiem wam, co dokładnie jest tam napisane. Zacznijmy od najważniejszej sprawy, czyli kto jest autorem tego, co za chwilę przeczytam. Jest nim Lomar, który był odpowiedzialny za przygotowanie dokumentu, jakim jest EULA.
A co to jest? No, mówiąc najprościej, jest to umowa pomiędzy producentem a tak zwanym użytkownikiem końcowym. I ta umowa precyzuje warunki udzielania licencji. No dobra, ale po co właściwie taka umowa jest potrzebna? Jest potrzebna po to, by zapewnić producentowi, czyli Riot Games, większego pola manewru do ścigania hakerów lub szkodliwych stron, które zmieniają ich produkt, czyli nasze League of Legends w taki sposób, który szkodzi Riot Games. No, jest to trochę zagmatwane, ale mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. No i teraz, kiedy wytłumaczyłem wam podstawy, możemy przejść do tego oficjalnego stanowiska. Uwaga, czytam. Podjęliśmy decyzję o tym, że używanie niestandardowych skórek niekoniecznie szkodzą naszej firmie. Przede wszystkim chcemy, aby nasi gracze byli zadowoleni, a dostęp do customowych skórek prawdopodobnie jest tym, co sprawia, że niektórzy gracze są bardziej zainteresowani naszą grą. Dlatego zakazywanie tego ludziom jest niesamowicie głupie, bo w ten sposób zmuszamy ludzi do opuszczania naszej gry i nie mamy z tego żadnej realnej korzyści. Słuchajcie, warto podkreślić, że jest to odpowiedź, uwaga, sprzed ponad 7 lat, bo dokładnie została napisana 8 czerwca 2012 roku. Więc podziwiam za odwagę wszystkich graczy, którzy na podstawie tego screena niedawno zdecydowali się na pobranie programu, bo jednak przez te 7 lat mogło się bardzo wiele zmienić. Nie wspominając już o tym, że w tym oficjalnym oświadczeniu nie było bezpośredniej wzmianki o konkretnym programie. Ale no właśnie, co się stało i jak do tego doszło, że nagle Riot Games zmienił zdanie? Ślady tej zbrodni doprowadzają nas do Turcji, a mianowicie jeden z tureckich pracowników na oficjalnym forum League of Legends napisał obszerny post dotyczący używania programu, o którym dzisiaj rozmawiamy. I tutaj również pozwólcie mi, że szczegółowo opowiem, co dokładnie napisał. Powiedział wprost, że przez bardzo długi czas nie robili z tego powodu żadnych kłopotów do momentu, kiedy stał się to problem na skalę światową. I tutaj się wtrącę, bo czytając między wierszami możemy to wyczytać jako stwierdzenie, że generalnie nie widzieli w tym nic złego, ale wzięli do ręki kalkulator i doszli do wniosku, że to nie jest dla nich taka fajna sprawa. Czytamy dalej. Turecki pracownik poinformował, żeby potraktować jego post jako pierwsze ostrzeżenie i prosił o to, aby udostępnili go wszędzie tam, gdzie tylko jest to możliwe. Stwierdził także, że jeżeli szybko usuniemy program, to na 100% unikniemy jakichkolwiek konsekwencji. Natomiast jeżeli tego nie zrobimy, to nasze konto może nawet zostać zbanowane na zawsze. Dlatego specjalnie dają nam trochę więcej czasu, aby nikt przypadkiem nie został poszkodowany. Zaznaczył także, że w niektórych przypadkach samo usunięcie programu nie wystarczy, ponieważ obce pliki mogły połączyć się już z oficjalnymi plikami League of Legends i dlatego doradził, aby usunąć program, usunąć LoLa i dopiero ponownie go zainstalować. A swoją wypowiedź podsumował tym, że wraz z publikacją tego posta program, jakim jest LOL SKIN, znajduje się na ich czarnej liście. A co ja o tym wszystkim myślę? Szczerze mówiąc, jestem bardzo zniesmaczony postawą Riot Games. A warto powiedzieć, że mówię to jako ich partner, gdzie jeszcze kilka dni temu opublikowali mój film w kliencie League of Legends.
Podkreślam ten fakt po to, ponieważ wiele osób zarzuca mi, że od momentu, kiedy zostałem ich partnerem, to mówię o nich tylko w superlatywach. Nic z tych rzeczy, moi drodzy. Kiedy robią coś dobrze, chwalę ich, a kiedy coś pieprzą, nie boję się mówić o tym otwarcie. I to, co zrobili, dla mnie jest czystą fuszerką, a największą fuszerkę popełnił ten pracownik, który oficjalnie powiedział, że dla nich używanie customowych skinów nie jest problemem. No bo kurde, albo mamy własną konstytucję w postaci regulaminu, którego sztywno się trzymamy bez wyjątków, albo robimy cyrk. Bo w regulaminie jasno jest napisane, co można, a czego nie można. I w piątym rozdziale, w dziewiątym punkcie znajdziemy następującą informację. Używanie nieautoryzowanych programów osób trzecich, w tym modów, haków, cheatów, skryptów, botów, trainerów i programów automatycznych wchodzących w jakąkolwiek interakcję z oprogramowaniem, w jakimkolwiek celu, w tym jakichkolwiek nieautoryzowanych programów osób trzecich, które przechwytują, emulują lub przekierowują jakąkolwiek komunikację między oprogramowaniem a Riot Games lub zbierają informacje o grze, to zachowanie, dla którego jest uzasadnione zastosowanie środków dyscyplinujących. Dlatego nie dziwię się graczom, że czują się zagubieni. Mam tylko nadzieję, że żaden gracz używający tego programu nie zostanie ukarany. Ja potrafię zrozumieć wiele rzeczy i też uważam, że używanie takich programów nie do końca jest fair, ale Riot nie powinien za to zbanować każdego gracza, ponieważ do tych banów nigdy by nie doszło, gdyby ktoś wcześniej oficjalnie nie wydał zezwolenia na używanie tego typu programów. Sprawa jest prosta. O tyle fajnie, że Riot Games chociaż dał graczom czas na usunięcie LOLskina, ale też zrobili to w bardzo dziwny sposób, bo w sumie my Polacy dowiedzieliśmy się o tym ze strony How to Play i dzięki temu, że Marcin Miłosz, czyli autor tekstu, zdecydował się nagłośnić temat. Wiecie, jak to powinno prawidłowo wyglądać? Jeszcze przed publikacją postu tego tureckiego pracownika, Riot Games powinien na oficjalnej stronie League of Legends w każdym możliwym języku napisać, o co chodzi, dlaczego tak jest i co należy zrobić, aby nie dostać bana. W końcu, jakby nie patrzeć, jesteśmy ich dziećmi, ich klientami i o wszelkich zmianach powinniśmy być informowani bezpośrednio z pierwszej ręki, a nie jak my Polacy przez artykuł na jakimś How to Play. Dlatego Marcin, z mojej strony w imieniu wszystkich graczy kieruję do Ciebie wielkie dziękuję, bo pewnie Twój artykuł uratował setki, jak nie tysiące polskich kont. Niech ten film i ta cała historia będzie dla nas wszystkim nauczką. Nie korzystajmy z żadnych dodatkowych programów, które nie wyszły spod rąk Riot Games, bo jak widać wszystko jest zmienne i w bardzo łatwy sposób możemy wyłapać bana. Bezpodstawnie czy podstawnie, to już nie mi oceniać. Dlatego następnym razem zamiast kombinować, jak tu za darmo uzyskać dostęp do wszystkich skinów, to nie dziadujcie, tylko normalnie wydajcie te pieniądze, które macie. A jak ich nie macie, no to nic z zakupów, sprawa jest prosta.
Ja wiem, że te ceny Riot Points mogą być dla niektórych wyzwaniem, a zwłaszcza po ostatniej podwyżce, ale jakby nie patrzeć, to są tylko skórki, które nie są niezbędne do grania w League of Legends. Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie na temat dzisiejszego materiału, dlatego obowiązkowo zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo chętnie poczytam, co takiego ciekawego macie w tej kwestii do powiedzenia. A na sam koniec zapraszam was na naszą grupę Chleby InfoModa, 20 tysięcy członków zbliża się tam wielkimi krokami, oraz na mojego Instagrama. Wszystkie linki, jak zawsze, znajdziecie w opisie. I to wszystko. Mówi dla was InfoMod. Narka.